Właśnie, jesteśmy w domu Fazy i będziemy tu żyć, aż nas nie znajdą. Nieważne, czy to potrwa dzień, tydzień czy miesiąc, Faza ma największy dom na polskim YouTubie, więc nie zauważam, że wyjadam im jedzenie z lodówki, śpię w pustych pokojach, czy robię im pranki. Jesteśmy dzień po Sylwestrze, więc są tak zmęczeni, że śpią twardo, a ja ogarnąłem osobę, która nas tam wpuści.
Rozumiem, że tą osobą, która dzisiaj nam ten mówi, to jesteś ty.
Patrzymy tak, co można przyszpącić, czyli na przykład kto ma twardy sen.
I hasło do telefonu Zbyszka.
A
Zbyszek. Lekko średni sen. Prawdopodobnie jak mu wejdziecie do pokoju, on wstanie. On jest przygotowany na takie rzeczy. Radek. Radek, wydaje mi się, ma najlżejszy sen. Radkowi jak wejdziecie, on jest na dole.
O kurde, on jest na dole, nie? To trzeba uważać przy wejściu.
Musicie być bardzo ostrożni na dole. Ja raz mu pociągnąłem, słuchajcie, klamkę i lekko uchyliłem drzwi i on wstał. Dobra, no to zapraszam.
Dobra, dawajcie, chłopaki.
Ostatnio jak robiliśmy noc kultystów, ona była tak dobra, że nam po prostu wrąbało żółtego dolara.
Witam YouTube Studio, witam wszystkich zarządców YouTube'a. Wchodzimy oficjalnie do domu za moim pozwoleniem, ponieważ jestem jego mieszkańcem.
To dobra, to ty sobie wejdź na spokojnie, my sobie poczekamy chwilę i zaraz wyjdziemy, tak wyczujemy, że po cichu wejść.
No. Wejdźcie przez balkon i czy jeszcze jakieś mam uwagi? No dawaj, Arturo. No co?
Swoją drogą nagrywaliśmy to parę dni temu, jak jeszcze nie wiedziałem, że to ostatnia nocka w domu Fazy. To znam Fazowiczów prywatnie, są naprawdę mega fajnymi osobami, więc okażcie im trochę wsparcia w tej trudnej sytuacji. Ale nie przedłużając, wróćmy do momentu, gdzie jeszcze super się bawiliśmy. Ej, tam ktoś przeszedł. Wika, Wika, ej, dobra, zgaś lampę, zgaś lampę, zgaś lampę.
No to dosłownie, ej, tak się niesie, że ktoś nagrywa. Ona dosłownie przeszła.
Ale gdzie ona wlazła? Gdzieś tam?
Tutaj w tej szybie. Dosłownie w tej szybie.
To ej, to, bo to jest
To jest, ej, to jest. To jest ta łazienka, naprawdę. To jest ta łazienka, przecież to jest wanna, patrz, to jest wanna, dosłownie w prawym dolnym rogu.
Tłumacząc, o co chodzi, to Wika i Malwina mają łazienkę z wielkimi oknami, których nie da się zasłonić, z czego śmiały się same wiele razy. Jest sąsiad dosłownie. Patrz, patrz, to jest sąsiad.
Stary. Ej, co jest?
Ej, ja myślałem, że to jest z tyłu domu.
Ej.
Ja już wiem, gdzie mieszka inżynier tego domu.
Chodź w dół, w dół, w dół.
Jaki dobry kosz, zobacz. Jeszcze nad autem. Jest najbardziej oszklona chata, jaką widzieliśmy. My, będąc na zewnątrz, jesteśmy bardziej narażeni na zostanie znalezionym, niż będąc w środku, stary. O nie, to jest to, na czym oni wjeżdżali do basenu.
Ja nie wiedziałem, że to działa.
Ej, to w ogóle jeszcze funkcjonuje? Przecież to wjechało do basenu dosłownie. Do siebie. Co to za...
Stary, to jest dom, który ma łazienkę przeszkloną całą. On nie może się otwierać normalnie.
Ta chata, ona się czasem wydaje, że jest ciasna, ale jest w cholerę wysoka. Ona ma 4 piętra.
Ja chcę już sobie usiąść, wejść do kuchni.
Nie, to nie ma. Dobra.
Kto pije szklankę z coli? Starszy koledze szklanki.
Ej, a jakbyśmy zarąbali coś takiego dziwnego.
Dawaj, serio, ej, tak serio. Wynosimy całe koło fortuny tak realnie. Chodźcie, zróbmy to.
Ale to jest ciężkie.
Ej. Nie, nie ma opcji.
To szczerze? Ale lodówka jest lżejsza.
Oni to tu dźwigiem wwozili?
Nie, to wziął ten architekt od łazienki.
Bardzo mu zależało, że na pewno wprowadziły się tu jakieś influencerki.
Ty, stary, co to jest? Co to jest?
To jest generalnie coś, co jest w każdym domu w Polsce.
Ej, to jest największa miska na sałatkę, jaką widziałem. Albo bierzesz i mówisz tak, ale mam dzisiaj smaka na Arturo.
Albo masz dziecko i je lulasz w tym. O, jejku, jakie słodkie.
Wyobrażasz sobie, ile poważnych rozmów się przy tym stole odbyło? Pewnie z jakieś dwie. Dobra, chłopaki. Musimy zejść na dół.
Radek, wydaje mi się, ma najlżejszy sen. Musicie być bardzo ostrożni na dole.
Wybierz prawidłowe drzwi. Nie podpowiadamy.
Tak, wybierz prawidłowe drzwi i masz do wyboru X, X lub normalne drzwi. Oczywiście idziemy w X.
Ej, musimy znaleźć klucz. Po co te X-y? Jak i tak się nie da otworzyć.
To był ten Sylwester. To jest ten klub, no. Stary, to było światło, to było wszystko. To było...
Zarąbisty w ogóle temat, nie? Że to naprawdę wygląda mega dobrze jak na klub. Wyobrażam sobie, że tu muzyka leci, tu ludzie tańczyli.
Stary, on tu miał DJ set? No tak, no to było całe pełne. Ej, ja nie wiem, gdzie my mamy się położyć. Dobra, co, idziemy? Idziemy.
Czyli idziemy teraz szukać pokoju do spania, tak?
Weź mi loda.
No to się czuję jak u siebie. Ej,
Fotel prezesa.
No tutaj jest, kurde.
Czego nie ma w tej chacie? Nawet jest jakiś mafijny pokój.
Wyobraź sobie, że tu mieszka twój stary, przychodzisz i ty wiesz, że dostałeś pałę z matematyki i po prostu musisz mu to powiedzieć. Patrz, możemy to odegrać, możemy to odegrać.
Dobra, odegrajmy to, odegrajmy to. Tato, jestem, wzywałeś mnie. Czy ty właśnie siedzisz na fotelu Friza? Czy to znaczy, że znalazłeś Friza znowu?
Znalazłem Friza, tak jak na tym odcinku, który był mega potężny. Sprankowaliśmy Friza na chacie i po trzecie, tu go jeszcze nie sprankowaliśmy, ale siedzę na jego fotelu.
Kurde, źle zrobiłem czwórkę.
Hatom. CHPT4.
Niech Friz wie, że nigdy się od nas nie uwolni.
I rozklejamy im tak dużo takich naklejeczek na ten po domu. Ej, to będzie zarąbiste. Kto rozłoży bliżej jak któregoś członka z fazy? Ej, kto przyklei? Ej, dobra, o stówę.
Dobra.
Stówę zakład? Ej, dobra.
Mamy to, dosłownie jesteśmy obok pokoju, widzisz?
No to
Tak na widoku od razu, nie przesadzaj. Wiem, gdzie możemy postawić, chodź. Ale chateja?
to jest nowy kubek. Polecamy na chata.store.
Ej, chata.store. Crazy. Czemu Zbyszek się na wszystkim podpisuje, stary? Dosłownie, chodź, chodź, chodź. Tutaj nie ma żadnego podpisu poza podpisem Zbyszka. Na tych zdjęciach, nieważne kogo to jest zdjęcie, na każdym jest podpis Zbyszka.
Tylko na niego nie ma.
Tylko na swoim się nie podpisał.
Kto tak, ktoś tak chrapie.
Dzwońcie po karetkę, jak ktoś się dusi.
Ej, co za dźwięk, dosłownie jakby.
Stary.
Ej, szkoda, że tylko to jest naprzeciwko Radka.
Ale stary, przecież my możemy to przenieść.
Ej, może się położymy tak bardziej w rogu, bo <laughs> tak jakbyśmy...
Stary, tu jest takie pomieszczenie, chcę się położyć na środku i się napawać tym, że jestem nieograniczony w przestrzenią. Dawaj kapsalon, idź sobie po materac, bo my oczywiście tutaj już śpimy.
Daj, my weźmiemy nawet kamerkę. Kapeczku, liczymy na ciebie. Witam w naszej kuchni.
Cześć, to jest właśnie nasza kuchnia. Wygląda jak bunkier, dlatego że gotujemy dla bardzo znanej grupy.
<laughs> Przetrwania. O.
Ja się czuję, jakbyśmy pojechali na jakąś kolonię albo obóz.
Dobra, kapeczek, zgaś światło, proszę, i idziemy spać, bo ja już naprawdę nie wytrzymam. Dawajcie, przestrzemnijmy się i kontynuujemy.
Bo trzeba ustawić taki budzik za jakieś 3 godziny, żeby lepiej kontrolować, czy oni już nie powstawali. Chociaż i tak pewnie będą długo spać. W tych nockach najbardziej nienawidzę tego, że zawsze czuję się tak niewyspany. <laughs> Natanek w ogóle zasnął w jakiej buzie. Pora podbić świat.
Nienawidzę tego momentu za każdym razem.
Kto bliżej przyklei kogoś karteczkę, ten wygrywa stówę, a potem pora na jakieś śniadanie. I w ogóle trzeba ogarnąć, jak my mamy się przemieszczać w ciągu dnia.
W domu Teens schody były oddzielone ścianami, mogliśmy się poruszać jak windą. No. Tutaj jesteśmy dosłownie oszkleni na widoku z każdej strony.
Dobra, to dawajcie, idziemy. Dobra.
Tam śpi, on tam śpi.
Ej, masz naklejkę, masz naklejkę.
Ej, dobra, panowie. Zamknij to, zamknij, zamknij.
Dlaczego oni nie mają klamek z...
Nie zamykaj.
Ty próbujesz Zbyszka obudzić, czy co?
Nie chcę stracić 100 złotych. Ja idę do Zbyszka i przyklejam mu to na czole. Realnie. Na żadnej nocce nie zrobiliśmy czegoś tak odklejonego u Teens. Chciałem wejść Gawronkowi do pokoju, ale on dosłownie miał zamknięte drzwi na klucz, a tutaj aż się prosi. Zbyszek ma otwarte na oścież, więc
Bo otwarte na oścież, nie ma klamki.
Chcę w końcu zrobić coś, co wy chcecie zobaczyć, więc idę to zrobić.
Ale on nie ma głębokiego snu, on się przebudza. Boję się to robić.
100 złotych.
100 złotych.
To się nie uda, to się nie uda.
Cicho, cicho, cicho. Czy on się nie obudził? Trzymaj. Co to było? To było... Dosłownie testujemy teraz limity i widzimy, że te limity są daleko przesunięte. Na innych nockach też musimy robić takie rzeczy.
Problem jest taki, że jak Zbychu się obudzi, to będzie wiedział, że tu jesteśmy.
Bo będzie miał karteczki.
Ej, to trzeba zebrać te karteczki.
Ej, faktycznie przecież on to... On jest stary nie do starcia, on jest nie do starcia.
Zróbmy po prostu teraz kolejny zakład, bo ty wygrałeś naklejki, ale teraz kto postawi obok Zbyszka dziwniejszą rzecz?
Dobra, dobra, dawaj, zajebiste, dawaj. Ja biorę tą miskę. Przebij to.
Może od razu motorynka nie będzie dobra, co sądzicie?
A co jest mocniejsze, to czy motorynka?
Właśnie motorynka, nie? Motorynka.
Kurna, no to dawaj.
No, to jest mocniejsze chyba niż miska.
A kurde, tylko ciężkie to jest.
Ty chcesz to położyć na nim? Tak. Ja chcę to położyć na Zbyszku.
Przysięgam, dlatego mogłem zostać złapany. <laughs> On jest cały czas przykryty tym takim.
Oczywiście jest to zrozumiałe, że Zbyszek był zmieszany, ale nie martwcie się, Zbyszek ma z takimi rzeczami, jesteśmy tego święcie przekonani, już go zostawiamy, żeby sobie pospał. Generalnie on na naszym miejscu zrobił o wiele gorsze rzeczy i nawet nie chcę o tym. Najkrótsza noc w życiu. Do tej pory wytrwaliśmy przynajmniej tak z 20 godzin, a teraz, nie wiem, z 10?
To jest najkrótsza nasza nocka, ale najbardziej owocna, bo to, co się tu dzieje, to jest what the fuck. To widzimy się już pojutrze na pół daily.
Daily!
14:44, na razie.